A tak w ogóle, kurwa, to się zastanawiam, co się dzieje, że nie chcecie mnie obserwować. Znaczy w sensie, że tego dzwonka tam, gdzie on tam, gdzieś tam.
Nie wiem.
Tam.
<laughs> Dzwonki to wiesz, gdzie są.
Ja tam, tam.
A tam.
Jakbym tak pokazał, to by było. Natomiast ja bym poprosił bardzo o obserwację. To pomoże mi dowiedzieć się, czy w ogóle bez sensu tutaj tracimy czas, czy może coś tam mam jeszcze nakręcić, bo kolega też przyjeżdża i dużo czasu poświęca, żeby, a on w ogóle mnie nie lubi.
Nie.
Nie.
I nie obserwuję.
Nie, w ogóle. No i, a musi. Musi, bo ktoś kuźwa kamerę musi trzymać, nie? Więc dajcie znać obserwacje, te kciuki, kurwa, tam udostępnienia, czary mary internetowe. Ja to stary człowiek jestem, to się nie bardzo znam. On mi każe takie rzeczy mówić. To ja bym poprosił bardzo. To będziemy wiedzieć.
Tak.
Tak?
Tak.
No, to dziękuję.
Dziękujemy. <laughs>